Siema, z tej strony Ksnolix i witam was w kolejnym odcinku z LEGO Ninjago, dokładniej dziewiątym. I teraz zmierzamy sobie do Śródmieście Ninjago City. Jest to ósma misja, ósma lokacja bodajże. Chyba tak. Nie, to już będzie dziewiąty odcinek. Czekajcie, muszę... No, dziewiąty.
Wiesz, zrozumiałem, że nie musimy ze sobą walczyć. Możemy walczyć wspólnie.
Naprawdę?
Leloid, wrócisz ze mną do Ninjago jak ojciec
Ha?
i generał numer 1?
Zaraz, co? Twój generał numer 1?
Dokładnie!
Ale...
Jak ruszymy od razu, szybko pokonamy Miautrę ostateczną bronią ostateczną i podbijemy Ninjago razem.
Tato, proszę, nie!
Co?
Wróćmy do Ninjago i uratujmy miasto! Będziesz bohaterem!
To do mnie nie pasuje, Leloid. Ludzie nigdy by w to nie uwierzyli.
Ale przecież wcale nie musi tak być.
Skoro wcześniej się nie zmieniłem, to czemu miałbym teraz?
Nie, nie!
O, Leloid.
Tato?
Powinienem był cię nauczyć łapać.
Nie!
Czy ten helikopter się nie rozbił? Czasem? Wydaje mi się, że się rozbił, ale no dobra.
Papatki, Leloid.
Ruszcie się! To się zaraz zawali! Co teraz? Nie mamy tych części!
No co ty nie powiesz?
Ani nawet mechu! Już po nas! O nie, zginiemy tu!
Lloyd, co robimy?
Lag lekki był.
Częścią mnie? Częścią mnie! Częścią mnie! Słuchajcie, nie potrzebujemy tego wszystkiego! Ostateczna broń ostateczna jest częścią was! Co? Moc jest w was wszystkich!
Jakoś laguje, nie wiem czemu.
Uspokójcie myśli, skupcie się. Wezwijcie swoje moce. Po prostu myślcie o ziemi, ogniu, wodzie, lodzie, no i Jay!
Widzicie? Strasznie laguje.
Błyskawica, dajesz! Jay, masz tę moc! Powtórz! Mam tę moc!
Mam tę moc!
Czy to będzie element ucieczkowy? Nie, okej.
Mam tę moc!
Ja również posiadam moc.
Kai, twoja kolej!
Dobra! Mam tę moc!
Mistrzu? Ej, chyba słyszę zmarłych! Mistrz Wu mówi, żeby skakać!
Dobrze, ninja, znajdźmy mojego bezlitosnego brata. Poszukam z powietrza. Wy idźcie pieszo.
Okej, mistrzu.
Powstrzymajmy tego kota! Tak jest, kociaczku! Dokładnie tak, iskierko, mała słodka ty!
Co u licha wyprawia teraz ten szaleniec? Wybacz, Lloyd.
Nie, spoko, nie. Sprawdźmy to.
Rozdział 14. Śródmieście Ninjago City.
Dobrze być znowu w Ninjago City.
Ale fajnie wyglądają teraz.
Ano, nawet jeśli połowę zniszczył przerośnięty kot.
Ale fajnie wyglądają te bronie. Ej, genialnie. Dobra, jedną rzecz chcę sprawdzić, bo lagowało, co nie? I czego może być to powód? Nagrywam, nagrywam. Miejsce na dysku mam. Miejsce na dysku mam. Może dlatego, że film się renderuje. Dobra, złoty obiekt. No to kto jest potrzebny do złotych obiektów? No oczywiście, że Kai. I cyk. W ogóle okazało się w poprzednim odcinku, że zrobiliśmy dwie lokacje naraz. Bo tam na minimapie patrzyłem, że jest siódmy poziom, część pierwsza i część druga.
Zakaz kąpieli z powodu rekinów.
Już niedługo.
O, super! A myślałem, że można bezpiecznie wrócić do Ninjago City.
Dobra.
Niepotrzebnie tu wróciliście, ninja!
Już? Dziękuję. Okej, teraz tam potrzebujemy kola.
Ej, ninja, dajcie się choć raz pokonać!
Dobra, idziemy dalej i pewnie będzie jakaś Nia potrzebna, czy tam kogo my tu mamy. A nie ma Nii, okej. Czy mamy 4 ninja aktualnie? I no to Lloyda używamy i łączymy te trzy budyneczki. Pierwszy, drugi i trzeci. Mamy coś dla Jaya, dokładnie, czyli użyliśmy każdego żywiołu aktualnie z dostępnych. I nie mamy Mi, Ni i Zane'a na razie dostępnego w tej misji. Dobra, jakaś wyrzutnia piłowa, coś. O, zgadłem. I pewnie będzie trzeba dokładnie wejść do góry. To lecimy. I to jest raczej przedostatnia misja, bo mówię, domyślam się, że będzie 10. Nie, 9 misji będzie. Bo jeżeli tamta misja składała się z dwóch lokacji, a lokacji pewnie jest 10, to zostały nam jeszcze dwie.
Musicie nas ocalić!
Czyli to będzie przedostatnia misja.
Ale nie żebym wam mówił, jak odwalać waszą ninja robotę.
Pomóżmy tym ludziom.
Tu do góry chyba trzeba.
Ocalimy wszystkich mieszkańców.
A jednak nie, tu coś mamy. Dla Nii, to też nie mogę. Tam gdzieś. A, tu będzie potrzebny Kai? Nie, jednak tu trzeba krzyk użyć, jednak Kai na tym nie działa. Czyli dobrze myślałem, że to są jakieś krzykowe rzeczy, czy coś takiego. I dla Kaja, czyli to są dwie różne. A po prostu przyciągarkę, tak? To jest ta przyciągarka cała? Głośnik. Okej, teraz Jay. Ej, naprawdę bardzo fajnie jest zrobiona tutaj ta współpraca tych ninjów. Ninjów? Ninja chyba, to się nie odmienia. Tych ninja. I trach.
Jeszcze bardziej lubię ten kawałek.
Wsiadamy do furki? Nie, nie o to chyba chodzi. A, możemy coś zbudować. Tak? Tak. To wygląda jak coś dla Jaya. Dokładnie.
Zajmę się tym.
Siup. I co się teraz dzieje? Szybciej, szybciej, szybciej się kręci. Spinjitzu. Yo! A i możemy teraz wjechać w tamto. Chyba. Tak? Nie. Budować coś Lloydem. Naprawdę fajnie jest zrobiona ta współpraca. 1, 2 i 3. Dwa pojazdy, jakiś czołg będziemy robić? Bo są dwie tasiemki.
Czas na trochę spinjitzu.
No, coś czołgo podobnego. Teraz tu Kaja potrzebujemy. I w ten sposób zrobiliśmy sobie przejście do góry chyba? Albo nie jednak. Uratowaliśmy tamtych.
To co, plaża?
Plaża.
I zrobiliśmy sobie przejście dokładnie do góry. Hopsa. Hopsa. Dobra, zakręcamy sobie i mamy przejście po ścianie. Co oczywiście robimy. I tam gdzieś dalej, to będziemy musieli coś zbudować. W ogóle ostatnio inaczej pojąłem słowo przejście gry Lego na 100%. Ale to zaraz wam powiem.
Cyk. Tu jest Cole potrzebny. No nie zaraz. To wam powiem pod koniec gry. W sensie pod koniec gry fabularnej, ok? W trakcie napisów. Bo mam ciekawy pomysł dosyć. Zdobywasz żeton ninja obrotności. No to zostaje nam tylko technika opadającego jastrzębia i większe obrażenia. Opadający jastrząb będzie zadawał większe obrażenia. Kup. I maksymalna fala uderzeniowa. Ostatnie ulepszenie, ostatni punkt ninja obrotności. Ty, a może to będzie ostatnia misja? Jest jednak 8, a nie 9, a nie 10. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Albo to będzie jakaś krótka.
Jakiś test? Bo tak wygląda.
Zobaczymy, zobaczymy. Tu najpierw trzeba paru kolegów pokonać. W ścianę go wrzuciłem. Czy mam monetę razy 4 od razu, a nie razy 2? OP, OP. Dobra. Coś budujemy, a to jest albo lewo, albo prawo. To trzeba i lewo, i prawo zbudować raczej. A to trzeba w dobrym momencie, teraz. I teraz z drugiej. I teraz. I co dalej? Okej, mamy przejście. Mamy zniszczone Ninjago City.
Mamy nadzieję, że podróż była przyjemna, poza opóźnieniem i grozą.
O, punkt kontrolny. Dobrze to wymówiłem, let's go.
Hej, gapowicze! To była strefa dla niegryzących.
Trochę rekinów trzeba się O, co tu mamy? A, 85 złotych klocków, no to nie ma. Trochę rekinowych kolegów trzeba pokonać. Hop, hop. Tego trzeba szybko wybić. Dobra, z głowy. No ten by był najbardziej irytujący, resztę możemy zostawić.
Strażacy zawsze wszystkim pomagają. Teraz czas pomóc im.
Nie będzie łatwo, ale może zdołamy przejść po tym rusztowaniu.
No dobra, część parkurowa znowu. Nowy cel, uratuj strażaków. Gdzieś tu trzeba, a tam po rusztowaniu.
Cyk. Nie wiem, naprawdę podoba mi się ten parkour. Parkour. Prawie spadłem. Zjeżdżamy.
Ninja pomocy! Wysokości są takie straszne!
Jak się tak zastanowić, może wybraliśmy zły zawód.
Nie, co ty? Okej, tu jest potrzebny Kai.
Kocham ten serial. Co tydzień nie mogę się doczekać, jakieś to komiczne sytuacje.
Raz.
O nie! Włożyła czerwoną skarpetkę do prania i teraz wszystkie jego koszule są różowe.
A, bo to jest antena, tak? I mu zburzę antenę, on się wkurzy. A, tu jest dwóch potrzebny.
Genialne!
Zaraz, co tam się wyprawia?
Dokładnie o to chodziło.
Muszę się stąd wynosić.
<laughs> Dlatego było to gadanie.
O, kocham ten serial!
No wiemy tyle, że Jay kocha ten serial. Dobra, pomóż nam Kai. Siup. Chodź tu nasz Leloid.
Okej, jak się skupię, przyzwę swoją moc żywiołu.
1, 2 i 3. Przyzywaj, przyzywaj, przyda się. I co my zbudujemy? Przejście do niego, czy jakąś podporę do niego? Działko? Robota? Robotomost?
Dzięki, ninja! Teraz możemy wrócić do
Dobra, strasznie. Okej, zdobyłem ostatni punkt ninja obrotności.
gaszenia pożaru.
Ostatni już.
I ratowania kotów, znaczy poza tą kocillą w mieście.
Technika opadającego jastrzębia, maksymalna fala uderzeniowa. Ostatnia umiejętność. Technika opadającego jastrzębia zadaje ogromne obrażenia i działa na o wiele większym obszarze. Czyli najpierw ten quest. Mistrz ulepszeń, zdobądź wszystkie żetony ninja obrotności. I teraz znasz tajniki, jakie kryje technika opadającego jastrzębia. Odblokowano części mistrza opadającego jastrzębia, bla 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 bla. Znasz tajniki, jakie kryje droga ninja. Odblokowano mistrzostwo wytrwałości. Wiecie, co to oznacza? Dostałem 1 z 10 zwojów, czyli mam już... I jeden zwój był na segment, jakby to powiedzieć. Jeżeli to jest ósma misja, z czego w jednej misji mieliśmy dostępne dwa zwoje, to znaczy, że to jest ostatnia misja. Oj. Mogę to odpalić? Mogę, dzięki. Mistrzostwo wytrwałości, co? A, mamy cięższe HP jakby. Czy coś takiego.
Tam jest Garmadon, największy władca przy...
O.
Niech mi ktoś pomoże!
Tato?
Proszę!
Ha! Kot zjadł Garmadona! Teraz tylko trzeba się pozbyć kota i Ninjago uratowane!
Zliczcie tego kota swoimi supermocami!
Musimy tylko odstraszyć Miautrę i wygraliśmy!
Nie.
Co?
Lloyd, dokąd idziesz?
Kici, kici, kici. Tak, chodź do mnie. Kiedy ludzie na ciebie patrzą, widzą potwora. Przepraszam, że powiedziałem, że się wyrzekam takiego ojca.
O, wow, wow!
Tato! Wszystko okej?
Tak, synu. To wszystko, co mówiłeś do kota, to prawda?
Każde słowo.
Wow.
Tato? Czy ty płaczesz?
Nie, po prostu mam alergię na koty. <laughs>
Lloyd!
Mamo!
Chodź tu. Pokaż no się. Pokaż no mi palce. Dobrze, nadal nie masz palców. Wszystko w porządku. Kocham cię, synku.
Ja ciebie też, mamo.
To mnie rozwaliło, naprawdę.
Dobra, przytulamy się. Okej, nie to nie.
Śródmieście Ninjago City. Czy to już jest koniec? Ukończ ósmą lokację Śródziemia Ninjago City, nie doczytałem do końca. Czy naprawdę jest koniec? Bez walki z bossem jakiejkolwiek? Nie. Nie. Dobra. Lord Garmadon odblokowany. Coco. A, Coco to jest matka Lloyda, okej. Kreator postaci odblokowane nowe części postaci. Groźny poziom prawdziwego ninja 11 na 20, groźny list cały czas. Kontynuuj tryb fabularny. 43% już mamy. Oj, to może być koniec. Idziemy dalej. To jest koniec. Strasznie krótka gra, naprawdę krótka. No i co? Okej, no to następny odcinek mogę wam zdradzić, to będzie robienie wszystkich achievementów ze Steama.
Czyli ukończenie gry na prawdziwe 100%, ale jakie gry? No, zaczniemy od Lego Przygoda, bo dokończyliśmy save'a na 100%, ale nie zrobiliśmy na 100% achievementów, więc to będzie w kolejnym odcinku jako przerywnik, a potem już normalnie zaczniemy sobie przechodzić Lego Ninjago na 100%. Co sądzę o tej serii? No, krótka bardzo. Przechodzenia jakby na 100% no będzie na pewno i może będzie to trochę ciekawe czy coś. Ale mówię, krótka i zawiodłem się, że nie będzie bossa, ale poza tym grafika ładna, styl walki fajny, wszystko ładnie, pięknie. No i tyle. Ja tu się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema! Dobra, jeszcze nie przerywam. Widzę jakiś epilog po napisach. Zniszczenie Ninjago City. Więc zobaczmy. Aha, chodzę jakimiś dwoma stworami. Niszczę całe Ninjago City. I muszę zniszczyć 100% miasta. No dobra. 15%, już 16%. I będą krzyki w tle. No dobra. Dobra, dobra. Czy to mogła być taka część pogadankowa? Dobra, no właśnie, druga sprawa. Bo ja mam na płytach, co nie? Sporo gier Lego. I co jeżeli na tych płytach nie będę miał achievementów? No bo nie ma achievementów na płytach. Po prostu, to można coś tu zbudować? Tak. A, wulkany. Czy mam 35%? 38, czyli nawet trzeba je zbudować. Dobra, niszczymy, niszczymy, niszczymy. Tą górę można, nie można. Tu już jakiś technik nie ma, nie mogę skakać. Dobra, mamy kolejny wulkan. I to taki, o, latająca koza. Odblokowano. Ej, ale te małe ludziki śmiesznie wyglądają. Już lekko ponad połowa miasta zniszczona została. O, mamy kolejny wulkan do zbudowania. To jest koniec mapy? Tu jakiś stateczek jest jeszcze coś? Nie, tu nic nie ma. Dobra, zmiana postaci będzie szybciej. A w wodzie nie można niszczyć nic. Tam tylko monetki są. To gdzie z monetkami? Trzeba to po prostu zakończyć. Cyk.
Super uderzenie. Wiecie, <laughs> z czym mi się to kojarzy? Z Brawl Stars. Bo tam był ten obrona miasta przed takim gigantem właśnie. Parę lat temu, coś takiego. Nie, nawet tak dawno chyba. No, była. Musiałeś bronić właśnie przed jakąś Godzillą miasto, coś takiego. Im dłużej to taki, no, kto grał, ten wie. Nie będę tu tłumaczył dla tych, co nie grali. Cyk i końcóweczka. A, czyli całego nie było trzeba rozwalić, tylko większość. Zniszczenie Ninjago City. Ninjago City zniszczono, odblokowano złoty klocek. No, Ninjago City zniszczony, tryb gry swobodnej odblokowany. I mamy trzy postacie, tak? Czy wszystko blokuje? Garma Mechaman. A, to jest tego, Mech Garmadona. Mamy Mecha Smok Zielonego Ninja. A, to te Mecha Smok jest, dobra. I ostatnie, Pan Liu. Nie wiem, kim on jest, ale spoko, spoko. Nowe trzy postacie. Kreator postaci odblokowany. Sorry, że skipnąłem, ale tam nam się pojawiła nasza ranga. Śródmieście Ninjago City. Tryb gry swobodnej odblokowany. Ten obszar jest teraz dostępny w grze swobodnej. I to jest punkt kontrolny? Tryb fabularny zakończony, no właśnie. Zbadaj wyspę Ninjago w rozgrywce swobodnej i poznaj wszystkie ukryte tajemnice. Tyle? Chyba wszystko. No, więc skończyliśmy naszą grę. Trochę smutno, trochę smutno, ale cóż. No, <clears throat> więc jak już mówiłem wcześniej, widzimy się w kolejnym odcinku, dokładnie z LEGO Przygoda, a ja tu się z wami żegnam. Siema!